Joasz miał siedem lat, gdy został królem, i przez czterdzieści lat panował w Jerozolimie. Jego matka miała na imię Sibia i pochodziła z Beerszeby. Przez całe życie kapłana Jojady Joasz czynił to, co podobało się panu. Jojada postarał się dla niego o dwie żony, któremu urodziły wielu synów i córki. Po jakimś czasie Joasz postanowił odnowić dom pana. Zgromadził kapłanów oraz Lewitów i nakazał im: idźcie do miast judzkich i zbierzcie od całego Izraela coroczny podatek na utrzymanie Domu Bożego. Zróbcie to szybko. Lewici jednak się nie spieszyli. Król wezwał więc ich zwierzchnika Jojadę i powiedział mu: Dlaczego nie nakazałeś Lewitom, aby pobrali od Judy i Jerozolimy podatek na namiot świadectwa, nałożony przez Mojżesza, sługę Pana oraz przez Zgromadzenie Izraela? Przecież bezbożna Atalia i jej synowie wdarli się do domu Bożego i wszystko, co się znajdowało w domu Pana, oddali Baalom. Król więc polecił: Zróbcie skarbonę i postawcie ją na zewnątrz bramy domu Pana. Następnie ogłosił w całej Judzie i Jerozolimie, że należy opłacać na rzecz Pana podatek zgodnie z nakazem Mojżesza, sługi Bożego, wydanym jeszcze na pustyni. Wszyscy przywódcy oraz cały lud ucieszyli się z tego, przynosili więc i składali należności w skarbonie, aż cała się wypełniła. Gdy była już pełna, lewici wynosili ją pod nadzorem urzędników królewskich. W obecności sekretarza królewskiego i przedstawiciela najwyższego kapłana opróżniali ją i odnosili na miejsce. Czyniąc tak codziennie, zebrali bardzo dużo pieniędzy. Król i Jojada przekazywali je odpowiedzialnym za pracę przy domu pana. Zatrudniono więc murarzy i cieśli, aby odnowili dom Pana, a także kowali i brązowników, aby umocnili dom Pana. Robotnicy przystąpili do pracy i naprawa postępowała szybko. Odnowiono dom Boży zgodnie z pierwotnym planem i wzmocniono jego mury. Kiedy prace zostały ukończone, przyniesiono resztę pieniędzy królowi i Jojadzie. Wykonano za nie sprzęty dla domu Pana, naczynia do służby Bożej i składania ofiar, czasze i inne naczynia ze złota i srebra. Za życia Jojady w domu Pana codziennie składano ofiary całopalne. Tymczasem Jojada zestarzał się i zmarł w bardzo podeszłym wieku. Gdy umierał, miał 130 lat. Pochowano go w mieście Dawida obok królów, Ponieważ uczynił wiele dobra dla Izraela, a także dla Boga i jego domu. Po śmierci Jojady przed królem stawiali się przywódcy Judy i oddawali mu pokłon, on zaś ich wysłuchał. Ponownie opuścili dom pana, boga swoich przodków, oddawali cześć Aszerom i posągom. Z powodu tej winy zapłonął gniew Boży przeciwko Judzie i Jerozolimie. Pan wysłał więc do nich proroków, aby ich skłonili do powrotu do niego. Prorocy ich napominali, lecz oni nie dawali posłuchu. Wtedy duch Boży ogarnął Zachariasza, syna kapłana Jojady, który stanął przed ludem i przemówił: Tak, mówi Bóg, dlaczego przekraczacie przykazania Pana? Nieszczęści się Wam, bo opuściliście Pana. Więc on pozostawił was samych. Oni jednak uknuli spisek przeciwko niemu i na rozkaz króla ukamienowali go na dziedzińcu domu pana. Król Joasz nie pamiętał zasług jego ojca Jojady i rozkazał go zabić. Zachariasz umierając zawołał: Pan to widzi i ukaże. Tego samego roku wojska Aramu wyruszyły przeciwko Joaszowi, kiedy wkroczyły do Judy i Jerozolimy, wytraciły wszystkich przywódców narodu, a zdobycz wojenną odesłały do króla Damaszku. Choć wojsko Aramu nie było zbyt liczne, Pan oddał w ich ręce potężną armię Judzką, ponieważ opuścili Pana Boga swoich przodków. Równocześnie dokonał się sąd nad Joaszem. Aramejczycy odeszli, pozostawiając go w ciężkim stanie. Wtedy jego słudzy uknuli spisek przeciwko niemu i zabijając go w jego własnym łóżku, pomścili krew syna kapłana Jojady. Zmarłego pochowano w mieście Dawida, lecz nie w grobach królewskich. Zamachu na niego dokonali Zabat, syn Amonitki, Szimeat, Iozabat, syn Moabitki Shimrit. Dokładniej o jego synach, o wysokości podatku, o odbudowie domu napisano w komentarzu do ksiąg królewskich. Władzę królewską po nim objął jego syn Amazjasz.